Cześć, nazywam się Dawid Kamizela, to jest kolejny odcinek naszej serii. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o różnych rodzajach broni. Pistolety, karabinki, karabinki, strzelby, ale tak konkretnie sam początek, czyli pistolety. Czekamy już na naszego prowadzącego, sprawdza broń i za chwilę dowiemy się, na czym to wszystko polega. Cześć.
Cześć Dawid. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku mamy sobie porozmawiać o pistoletach. Broni krótkiej, najczęściej używanej na strzelnicy, najbardziej wykorzystywanej, aczkolwiek niestety najbardziej też wymagającej broni pod względem jej użytkowania. Rozróżniamy bardzo wiele typów, rodzajów sportowej, bojowej broni, posiadającej przyrządy celownicze, mechanicz-, mechaniczne, optyczne. Możemy, moglibyśmy tutaj bardzo dużo i długo rozmawiać, jednak postaraliśmy się razem wybrać coś, co chyba najbardziej każdego kręci, jeśli chodzi o strzelnicę, czyli pistolet Glock. Glock, austriacka marka, pistolet wykorzystywany zarówno przez służby mundurowe, jak i zwykłych użytkowników. Chyba najbardziej rozpowszechniona.
Tak. I powszechnie, i w filmach również, prawda?
W filmach akcji również.
Tam chciałem powiedzieć, że przez bandytów na przykład.
No, tego właśnie ja nie chciałem mówić, że ciemna strona mocy tak samo upodobała sobie tą broń. A dlaczego? Najprawdopodobniej ze względu na jej bardzo prostą konstrukcję. Nie posiada praktycznie żadnych za-, bezpieczników zewnętrznych, takich jak jakieś bezpieczniki, bardzo potocznie mówiąc. Bezpieczniki to, co musimy blokować. Tutaj wszystko znajduje się w środku, działa automatycznie. Polimerowy szkielet, metalowy zamek, przyrządy mechaniczne, akurat te znajdują się na tej jednostce broni. Niektóre są jeszcze w wersji Optic Ready, czyli takie, które, którym możemy zamontować kolimator do szybszego, bądź sportowego strzelania, jak niektórzy wolą. Cóż więcej, magazynek siedemnaście naboi, dosyć wystarczająco dużo na to, żeby prowadzić jakąś skuteczną interwencję. No przede wszystkim chyba wygoda, prostota w jego użytkowaniu, z tego co bym mógł powiedzieć.
Klasyka klasyki.
Klasyka klasyki. Tak jak mówiłem chyba wcześniej, mamy tylko to, co na stole.
Tak. Krab nie dojechał.
Krab nie dojechał, armatohaubica dana tak samo.
Tak.
<laughs> Okej.
Dobra, no to chyba czas strzelać.
Dobra. To zaczynamy, nie?
Dobra.
Postrzelaliśmy, w tym wypadku z pistoletu. Było treściwie, było konkretnie. Kolejne odcinki, karabiny, karabinki, strzelby. Dziękujemy Wam, drodzy oglądający. Kolejny za nami odcinek strzelnicy Drill and Skill i zapraszamy do kolejnych wizyt, kolejnych odcinków. Dzięki.
Dzięki również, było miło.